Za dużo ci dawałem.
Nie. Irek, co tak dużo kawy.
Nie, nie, to jest tylko ta piana.
Najpierw Irek kurczaki usmażył, teraz zrobił kawę. Więc ja mogę tu mieszkać w tym samochodzie przez chwilę. O, proszę, szafę zamknął przede mną, pewno coś tam ma dobrego. Ale dosyć tego dobrego. Który co zjedliśmy, to już jest dużo, nie? O, i mleko, mleko, Ireneusz, mleko.
Ale muszę zaparzyć kawę.
Aha, musisz, że zaparzysz. I cukier też daj, bo tego... Aha, jest. Co?
Dla mnie wystarczy. To jest mlekiem.
Ty zrezygnowałeś z mleka?
A nigdy. Z mleka można, a z cukru bym nie zrezygnował.
Aha. No co teraz?
Nie wiem.
Dobra. Ile mam jeszcze kilometrów do domu? Do Gdańska.
220.
220. No, będziemy męczyć. Zobaczymy. Pozdrawiamy tych, którzy to oglądają.
Tak.
O, proszę, jeszcze ja ich pozdrawiam.
Tak.
O, proszę. Super.
A widziałeś nasz?
A ja cukru sypię w międzyczasie.
Dobra. Ale jeszcze nagrywać.
No tak, śmiało, rozumiesz ty. Tobie cukier też?
Mi też.
Ile?
Mi dwie.
Ale może się ci trzy sypie i wtedy z mleka zrezygnujesz.
Nie, wystarczy.
A może jednak trzy, bo wiesz, ten cukru więcej zostanie dla mnie. Mleka.
Wiesz, że ze mnie jest taki kamerzysta, jak nie wiem, nie?
Co ty zrobiłeś tam?
Zapomniałem, żeby ci głowę ująć na kamerze.
Ja pierdziu, to cały film do poprawki. No trudno. Trzeba będzie, to nagrywaj ten film. Jeszcze nie mleka, nie? Tu wystarczy dla nas dwóch.
Dobra.
No dobra, widzisz jak ja patrzę.
To pozdrawiamy.
Tak jest.
No.
Wszystkiego najlepszego. Teraz.